Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o jednym ćwiczeniu i kilku jego odmianach, których regularne wykonywanie znacząco poprawi sprawność właściwie całego ciała. A więc nie będę tu mówić o takim typowym, często przecenianym i dla wielu nudnym rozciąganiu statycznym, w którym przyjmujemy daną pozycję i trzymamy przez określony czas. Ćwiczenia, którymi się zajmiemy, będą pozycjami dynamicznymi, dzięki czemu swoje zastosowanie znajdą zarówno w rozgrzewce przed treningiem każdego rodzaju, jak i w takim usprawniającym codziennym zestawie ćwiczeń nakierowanym na rozwój całego ciała. Mowa oczywiście o najlepszym rozciąganiu świata, czyli ćwiczeniu znanym przede wszystkim pod angielskim skrótem wgs i jego odmianach. Ćwiczenie te zawdzięcza swoją nazwę prawdopodobnie nie temu, że poczujecie tu największe możliwe rozciąganie w mięśniach, chociaż u wielu osób siedzących jest to oczywiście bardzo częste. Jego niewątpliwą zaletą jest jednak przede wszystkim skala potrzeb, jaką załatwiamy tym jednym prostym ruchem. Pracujemy tu bowiem nad takimi aspektami jak wyprost bioder poprzez rozciągnięcie właściwie całej grupy mięśni zginających staw biodrowy, zgięcie palucha oraz mobilność stawu skokowego, co pozytywnie przekłada się na tak prozaiczne czynności jak chociażby chód albo bieganie, oraz mobilność rotacyjna klatki piersiowej, która niestety często jest dosłownie zabetonowana przez nasz siedzący tryb życia i przez co dalej cierpią chociażby nasze barki czy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Ponadto jeżeli wykonamy wgs w prawidłowy sposób, to jednocześnie pracujemy również nad stabilnością stóp, kolan oraz całej obręczy barkowej. Jeżeli to sobie podsumujemy, okaże się, że pracujemy tak naprawdę nad wszystkimi aspektami ruchomości, które są szczególnie potrzebne w obecnym siedzącym trybie życia. Sztywne biodra i klatka piersiowa oraz słabe i mało mobilne ciało to zestaw praktycznie zawsze towarzyszący bólom wynikającym właśnie z nadmiernego siedzenia i nagromadzenia stresu. Jak więc zrobić te ćwiczenie w taki sposób, aby czerpać z niego maksimum korzyści? Przede wszystkim zacznij od dobrej pozycji nogi wykrocznej. Ustaw ją w taki sposób, aby kolano znalazło się bezpośrednio nad stopą, a duży palec wbij mocno w podłogę. Rękę po przeciwnej stronie trzymaj na wysokości stopy, a palce ułóż jak najszerzej na ziemi. Teraz odepchnij się aktywnie ręką od podłogi i pamiętaj, aby przez cały czas utrzymywać właśnie taką tendencję. Teraz czas na drugą nogę. Ustaw ją w taki sposób, aby palce stóp, szczególnie duży palec, docisnąć mocno do ziemi i wyprostuj nogę jak najmocniej w kolanie. Napnij pośladek i dociśnij biodra w kierunku podłogi. Jednocześnie postaraj się wydłużać pozycję od pięty nogi zakrocznej aż po czubek głowy. Dzięki temu jeszcze mocniej zaangażujesz biodra do pracy i wyprostujesz klatkę piersiową. Na to wszystko nakładamy oczywiście ruch rotacji w obszarze klatki piersiowej. Wolną ręką sięgnij jak najdalej, prowadząc ruch pod swoim bokiem. Następnie cały czas aktywnie odpychając się ręką podporową od ziemi, wykonaj ruch skrętu klatką piersiową w przeciwną stronę i wykończ go sięgnięciem dłonią do sufitu lub nawet trochę za siebie. Pamiętaj przy tym, że ten ruch to przede wszystkim aktywne wydłużanie ciała przez obie dłonie i jednoczesne zbliżanie do siebie łopatek przez zaangażowanie mięśni grzbietu.
Mam nadzieję, że wiecie już więc, jak z grubsza wykonać ten ruch poprawnie. Przejdźmy jednak jeszcze do omówienia najczęściej popełnianych błędów, które będą wpływać na to, że ta pozycja nie będzie aż tak efektywna. Pierwszym z nich jest oczywiście ogólny brak napięcia w centrum ciała, mocne ugięcie tylnej nogi i rozchwianie całej pozycji. Drugi, bardzo popularny, to ucieczka kolanem do tyłu, podnoszenie bioder i brak zaangażowania pośladków do jakiejkolwiek pracy. Trzeci i ostatni, jednak bardzo ważny błąd to brak stabilizacji obręczy barkowej i machanie ręką zamiast aktywnej i świadomej pracy w obrębie klatki piersiowej oraz ramion, tak jak opisywałem to wcześniej. Jak więc widać, wgs niesie za sobą naprawdę mnóstwo korzyści i zdecydowanie warto wdrożyć te ćwiczenie do swojego planu, o ile oczywiście jest wykonywane w prawidłowy sposób. Jak jednak obiecałem na początku, oprócz klasycznej formy tego ćwiczenia pokażę kilka alternatyw. Pierwszą z nich jest wykonanie rotacji klatki piersiowej z pełnym wyprostem nogi wykrocznej. Dzięki tej wariacji pracujemy również nad mobilnością tylnej taśmy anatomicznej z naciskiem na całą tylną grupę mięśni ud. Druga propozycja to wyprost i zgięcie kolana nogi zakrocznej z jednoczesnym sięganiem przed siebie i do kolana. W tej wariacji możemy bardziej skupić się na wyproście biodra oraz klatki piersiowej, kiedy kolano leży na ziemi, a my jak najbardziej wydłużamy pozycję. Kiedy podnosimy kolano, sięgając do niego, mocno pracujemy mięśniami brzucha i wprowadzamy głębsze, kontrolowane zgięcie w obszarze klatki. Trzecia pozycja to tak naprawdę połączenie dwóch poprzednich, czyli sięganie przed siebie w momencie zgięcia kolana nogi wykrocznej i w momencie jej wyprostu próba dotknięcia dłonią przeciwnego kolana. I ostatnia, moja ulubiona z podanych pozycji, to rotacja klatki piersiowej, ale przez sięganie ręką w przód oraz w tył. Poza nieco innym kierunkiem działania sił rotacyjnych wprowadzamy tutaj również aspekt mocnego wyprostu klatki piersiowej i nieco większych wymagań dla stabilizacji całego ciała. Mam więc nadzieję, że film był dla Was przydatny. Jeżeli do tej pory jeszcze nie znaliście WGS-a, to po obejrzeniu tego filmu wdrożycie jakąś jego formę, chociażby do swojej rozgrzewki. A więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu komentarza, zasubskrybowaniu kanału, a jeżeli szukacie więcej tego typu ćwiczeń, to zajrzyjcie tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!